Jesteśmy w sali numer trzy. Sala od edukacji dla bezpieczeństwa. W tej sali zajęcia, które się odbywają, zawsze są zajęciami, które nie przysparzają żadnych stresów, są miłe, fajne i sympatyczne. Cała sala jest zresztą sympatyczna. Robimy tu różne rzeczy, różne działania podejmujemy, a niektórzy uczą się też w tej sali matematyki.
Cześć, mam na imię Natalia i jestem tegoroczną absolwentką pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia generała Józefa Bema w Ostrołęce. Skończyłam profil humanistyczno-medialny i z całą pewnością mogę powiedzieć, że przez te trzy lata ta szkoła i ta klasa przygotowywały nas przede wszystkim do tego, aby być w dorosłym życiu tylko lub aż humanistą, żeby być człowiekiem wszechstronnym, tolerancyjnym, ciekawym świata i odważnym, nie bojącym się podejmować wyzwań, które czekają nas w niełatwym dorosłym życiu. Mam nadzieję, że w tym momencie, pomimo trudnej dla nas wszystkich sytuacji, będziemy mogli napisać w spokoju maturę i dostać się na wymarzone studia i kontynuować naukę. A teraz zwracając się do wszystkich, którzy zastanawiają się, czy pierwsze L O to jest dobry wybór. Na własnym przykładzie mogę powiedzieć, że tak, decyzja należy do Was, ale ja myślę, że nie mogłam lepiej trafić.
Szanowny ósmoklasisto, zapraszam Ciebie do pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia generała Józefa Bema w Ostrołęce. Uważam, że jest to najlepsza szkoła ponadpodstawowa w naszym mieście. Nauczyciele bardzo dobrze przygotowują uczniów do matury. Jesteśmy jedyną szkołą w Ostrołęce, która w ubiegłym roku szkolnym miała stuprocentową zdawalność matury. Wyniki ze wszystkich przedmiotów Obowiązkowych były najwyższe w obrębie Ostrołęckiej Delegatury Mazowieckiego Kuratorium Oświaty. Nasi uczniowie odnoszą sukcesy w olimpiadach przedmiotowych, konkursach, zawodach sportowych. Mogą rozwijać zainteresowania, realizować swoje pasje. Nasi uczniowie są aktywni społecznie, są pomysłodawcami i realizatorami różnych projektów naukowych, artystycznych, ekologicznych, charytatywnych. Chcemy, aby każdy uczeń mógł odnieść sukces. Jeżeli poszukujesz swojego miejsca w życiu, czasem wątpisz w swoje możliwości, masz mnóstwo różnych pomysłów, które chcesz realizować, to pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia generała Józefa Bema w Ostrołęce jest szkołą dla Ciebie. Rozważ naszą ofertę. Czekamy właśnie na Ciebie.